Lujuria jest jedną z najciszej, ale najbardziej destrukcyjnych walk, które wielu wybranych toczy w sekrecie. Nie chodzi tylko o pragnienie fizyczne. To duchowa wojna, ukryta pod potrzebą emocjonalną. Choć na zewnątrz wybrani mogą wydawać się silni, namaszczeni i pełni wiary, wewnątrz wielu z nich toczy codzienną walkę, której nie odważają się wyznać. Ale dlaczego? Dlaczego mężczyźni i kobiety napełnieni duchem walczą w ciemności z myślami, których nie chcą mieć? Prawda jest taka, że wróg nie atakuje tych, którzy nie mają celu. Ci, którzy zostali wybrani przez Boga do wielkich rzeczy, są również najbardziej duchowo prześladowani. Jedną z metod, które wróg stosuje, jest lujuria, ponieważ wie, że nie tylko zanieczyszcza ciało, ale także osłabia duszę i odwraca serce. List do Efezjan 6:12 przypomina nam, bo nie mamy walki przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko księstwom, przeciwko władcom, przeciwko zwierzchnościom ciemności tego świata. Ta wiadomość nie jest po to, by cię potępić, ale by otworzyć ci oczy i wyposażyć cię. Dziś odkryjesz na ston 5 powodów, dla których wybrani walczą w sekrecie z lujurią i jak możesz pokonać tę walkę, aby chodzić w pełnej wolności i w swoim boskim celu. Jednym z najczęściej ignorowanych czynników w walce z lujurią jest nieuzdrowiony ból emocjonalny. Wielu wybranych przechodzi przez życie, niosąc w duszy głębokie rany, porzucenie w dzieciństwie, stałe odrzucenie, zdrady emocjonalne, nadużycia, nieobecni rodzice lub destrukcyjne słowa, które naznaczyły ich tożsamość od najmłodszych lat. Choć na zewnątrz mogą wydawać się duchowo silni, wewnątrz mają emocjonalne pęknięcia, które wróg identyfikuje i strategicznie atakuje. W takich przypadkach lujuria nie jest tylko pragnieniem cielesnym, staje się fałszywym lekarstwem, tymczasowym środkiem łagodzącym, który obiecuje ulgę emocjonalną, ale ostatecznie pozostawia jeszcze większy ból, poczucie winy i wstyd. Kiedy ktoś nie został uzdrowiony wewnętrznie, lujuria pojawia się jako szybka alternatywa, aby unikać konfrontacji z bólem tych ran. Staje się ucieczką emocjonalną, sposobem na unikanie wewnętrznego cierpienia. Wyobraź sobie serce, które było łamane wielokrotnie. Każde złamanie, każde odrzucenie zostawia pęknięcie. Jeśli nie zostanie uzdrowione przez prawdę Bożą, przez miłość Ojca, przez uzdrowienie, które przynosi Jego Duch, to pęknięcie staje się otwartą bramą.
A wróg nie marnuje otwartych bram. Wchodzi z kłamstwami, takimi jak nikt cię nie kocha, ale to sprawi, że poczujesz się dobrze. Nie masz wartości, ale przynajmniej to da ci przyjemność. Nie możesz nikomu ufać, ale tu nie musisz ufać. Wystarczy, że będziesz się cieszyć. Te kłamstwa są zasiewane w momentach wrażliwości, a jeśli wybrany nie skonfrontuje ich z słowem, kończy wpadnięciem w sekretną grę grzechu, walcząc w ciszy, dręczony poczuciem winy, czując, że nigdy nie będzie wolny. Ale korzeń nie leży w pokusie, lecz w nieuleczonym bólu emocjonalnym. Pamiętajmy Psalm 147:3. On leczy złamanych sercem i opatrza ich rany. Bóg nie wzywa cię tylko do opierania się pokusie. On wzywa cię do uzdrowienia, do stawienia czoła tym ranom z Jego prawdą. Ponieważ im więcej uzdrowienia wewnętrznego przyjmujesz, tym mniej miejsca będzie miała lujuria, aby działać. Wróg traci moc, kiedy decydujesz, by Chrystus wkroczył i dotknął ukrytych obszarów twojej duszy. Paweł napisał w drugim liście do Koryntian 10, 4 i 5. Broń naszej walki nie jest cielesna, lecz potężna w Bogu do zniszczenia twierdz, burząc rozumowania i wszelką wyniosłość, która wznosi się przeciwko poznaniu Boga i biorąc każdą myśl w niewolę do posłuszeństwa Chrystusowi. Czy wiedziałeś, że wiele z tych twierdz ma swoje źródło w nierozwiązanych doświadczeniach z przeszłości? Nadużycia, negatywne słowa, zdrady. Wszystko, co nie zostało uleczone, staje się żyzną ziemią, na której wróg buduje twierdzę lujurii. Ale kiedy konfrontujesz te wspomnienia z światłem Ducha Świętego, zaczynasz niszczyć same podstawy tego cyklu. Oto potężna prawda duchowa. Uzdrawianie wewnętrzne nie eliminuje tylko objawu, lujurii, ale wyrywa korzeń, ranę. Dlatego, jeśli jesteś wybranym, który w sekrecie walczy z lujurią, zapraszam cię do spojrzenia w głąb siebie. Zapytaj siebie, jakie rany nadal noszę? Jakie wydarzenia naznaczyły moją tożsamość? Gdzie wróg zasadził kłamstwa na mój temat? Kiedy pozwolisz, by Duch Święty wszedł w te wspomnienia, On nie tylko uzdrawia, On je odkupi.
Przemienia twój ból w cel, twoją historię w świadectwo, twoją walkę w zwycięstwo. Ale najpierw musisz uznać, że wojna nie jest wygrana siłą ludzką, lecz uzdrowieniem duszy. Jedną z najtrudniejszych, ale najpotrzebniejszych prawd do zrozumienia jest ta. Wielkie dary duchowe nie sprawiają, że ciało znika. W rzeczywistości w wielu przypadkach ciało staje się jeszcze bardziej podatne, im większa jest uncja. Powód jest prosty. Wróg atakuje bardziej zaciekle tych, którzy stanowią największe zagrożenie dla Królestwa Ciemności. Wielu wybranych, którzy chodzą w mocy, objawieniu i głębokiej intymności z Bogiem, również stają w obliczu intensywniejszych pokus. Nie dlatego, że są daleko od Boga, ale właśnie dlatego, że wróg boi się tego, co Bóg włożył w nich. Tak jak armia wroga identyfikuje i stara się zlikwidować najpotężniejszych dowódców na polu przeciwnika, tak samo szatan celuje z furia w tych, którzy mają unkcję niebezpieczną dla jego planów. Ciało z natury jest słabe. Jezus sam powiedział w Mateusza 26:41: Czuwajcie i módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie. Duch wprawdzie ochoczy, ale ciało słabe. Choć na zewnątrz wybrani mogą wydawać się silni, namaszczeni i pełni wiary, wewnętrznie wielu toczy codzienną walkę, której nie odważają się wyznać. Ale dlaczego? Dlaczego mężczyźni i kobiety pełni ducha walczą w ciemności z myślami, których nie chcą mieć? Prawda jest taka, że wróg nie atakuje tych, którzy nie mają celu. Ci, którzy zostali wybrani przez Boga do wielkich rzeczy, są również najbardziej duchowo prześladowani. A jednym z najczęściej stosowanych przez wroga metod jest pożądliwość, ponieważ wie, że nie tylko zanieczyszcza ciało, ale także osłabia duszę i odwraca serce. Efezjan 6:12 przypomina nam, bo nie mamy walki z ciałem i krwią, lecz z książętami, z władzami, z władcami ciemności tego świata. Ten przekaz nie ma na celu potępienia, lecz otwarcia oczu i wyposażenia cię. Dziś odkryjesz 5 powodów, dla których wybrani walczą w tajemnicy z pożądliwością. I jak możesz pokonać tę walkę, aby swobodnie i w pełni kroczyć w swoim boskim powołaniu.
Jednym z najczęściej ignorowanych czynników w walce z pożądliwością jest nieuleczony ból emocjonalny. Wielu wybranych chodzi przez życie, niosąc w duszy głębokie rany, porzucenie w dzieciństwie, ciągłe odrzucenie, zdrady, nadużycia, nieobecni rodzice lub destrukcyjne słowa, które ukształtowały ich tożsamość od najmłodszych lat. Choć na zewnątrz mogą wydawać się silni duchowo, wewnętrznie mają pęknięcia emocjonalne, które wróg identyfikuje i atakuje strategicznie. Pożądliwość w tych przypadkach nie jest tylko cielesnym pragnieniem. Staje się fałszywym lekarstwem, tymczasowym środkiem łagodzącym emocjonalną pustkę, ale ostatecznie zostawia więcej bólu, winy i wstydu. Gdy ktoś nie został wewnętrznie uleczony, pożądliwość staje się szybką alternatywą, by uniknąć konfrontacji z bólem tych ran. Staje się emocjonalnym ucieczką, sposobem na uniknięcie wewnętrznego cierpienia. Wyobraź sobie serce, które zostało złamane wielokrotnie. Każde złamanie, każde odrzucenie zostawia rysę. Jeśli nie zostanie to uleczone Bożą prawdą, miłością Ojca i odnowieniem, które przynosi Jego Duch, ta rysa staje się otwartą bramą. A wróg nie marnuje otwartych drzwi. Wchodzi z kłamstwami takimi jak: nikt cię nie kocha, ale to sprawi, że poczujesz się dobrze. Nie masz wartości, ale przynajmniej to da ci przyjemność. Nie możesz nikomu ufać, ale tutaj nie musisz ufać, wystarczy się cieszyć. Te kłamstwa są zasiewane w momentach wrażliwości. A jeśli wybrany nie stawi im czoła Bożą Słowem, kończy się to popadnięciem w tajne wzorce grzechu, walcząc w milczeniu, dręczony winą, czując, że nigdy nie będzie wolny. Ale korzeń tego nie leży w pokusie. Leży w nieleczonej ranie emocjonalnej. Pamiętajmy Psalm 147, 3. On uzdrawia złamanych w sercu i zabandażowuje ich rany. Bóg nie wzywa cię tylko do opierania się pokusie. Wzywa cię do uzdrowienia, do zmierzenia się z tymi ranami Jego prawdą. Ponieważ im więcej uzdrowienia wewnętrznego otrzymasz, tym mniej miejsca będzie miała pożądliwość, by działać. Wróg traci swoją moc, gdy decydujesz się pozwolić, by Chrystus wszedł i dotknął ukrytych obszarów twojej duszy.
Paweł napisał w drugim liście do Koryntian 10, 4, 5. Broń naszej walki nie są cielesne, lecz potężne w Bogu do zburzenia twierdz, burząc rozumowania i wszelką wyniosłość, która podnosi się przeciwko poznaniu Boga, i zniewalając wszelkie myśli do posłuszeństwa Chrystusowi. Czy wiesz, że wiele z tych twierdz ma swoje źródło w nierozwiązanych doświadczeniach z przeszłości? Nadużycia, negatywne słowa, zdrady. Wszystko, co nie zostało uleczone, staje się żyzną ziemią, w której wróg buduje twierdzę pożądliwości. Ale gdy stawiasz czoła tym wspomnieniom w świetle Ducha Świętego, zaczynasz niszczyć same fundamenty tego cyklu. Oto potężna prawda duchowa. Uzdrawianie wewnętrzne nie eliminuje tylko objawu pożądliwości, lecz wyrywa korzeń, ranę. Ale najpierw musisz uznać, że ta wojna nie jest wygrywana ludzką siłą, lecz uzdrowieniem duszy. I w tym miejscu diabeł zastawia pułapkę, przebrana za schronienie, pożądliwość jako emocjonalna ucieczka. Czy zdarzyło ci się, że po głębokiej ranie emocjonalnej, rozczarowaniu, czy nawet po służeniu Bogu całym sercem, czujesz niewytłumaczalną potrzebę wypełnienia pustki? Ta pustka może być nieuleczoną raną, brakiem uczucia, potrzebą afirmacji. I jeśli nie zostanie wypełniona przez Boga, może zostać wypełniona przez nieczyste pragnienia. Pożądliwość pojawia się jak delikatny głos, który nie krzyczy grzech, ale szepcze ulgę. Tylko tym razem to nie jest aż takie poważne. To sprawi, że poczujesz się lepiej. I w ten sposób dusza oddaje się fałszywemu pocieszeniu, wierząc, że znajdzie pokój. Ale to, co znajduje, to niewola. Ważne jest, aby zrozumieć, że pożądliwość nie zawsze ukazuje się w formie skandalicznej. A to jest dokładnie to, czego chce wróg. Byś zamienił Bożą obecność na chwilową przyjemność. Byś szukał uzdrowienia swoich ran w czymś, co tylko je pogłębia. Apostoł Paweł wyraźnie ostrzega w liście do Efezjan 4:22-24. Co do poprzedniego życia, nauczyliście się, abyście zrzucili stary strój, który jest zepsuty przez zwodnicze pożądania, i odnawiali się duchem umysłu waszego, a przyodziali nowy strój stworzony na obraz Boga w sprawiedliwości i świętości prawdy. Pożądliwość to zwodnicze pragnienie. Obiecuje ulgę, ale przynosi ciężar. Obiecuje satysfakcję, ale zasiewa wstyd. Obiecuje miłość, ale przynosi samotność.
Jedynym sposobem na zerwanie z tym cyklem jest szukać prawdziwego pocieszenia w Chrystusie. Tylko Jego obecność może uleczyć głęboką ranę. Tylko Jego miłość może wypełnić pustą duszę. Tylko Jego łaska może przywrócić to, co zniszczył grzech. Jeśli dziś zmagasz się z myślami, nawykami lub relacjami, które stały się ucieczką w pożądliwość, nie potępiaj się, ale nie usprawiedliwiaj tego. Bóg nie wskazuje cię po to, by cię zniszczyć, ale po to, by cię przywrócić. On chce nauczyć cię szukać pocieszenia w Nim, a nie w grzechu. Nie ignoruj znaków. Jeśli szukasz ulgi w ciele, otwierasz drzwi wrogowi. Ale jeśli zdecydujesz się dzisiaj szukać Boga jako swojego źródła pocieszenia, odkryjesz, że Jego pokój jest prawdziwy, Jego miłość wystarczająca, a Jego moc w pełni zdolna cię uwolnić. Jedną z najpotężniejszych i najbardziej niewygodnych prawd duchowych jest to, że wróg nie marnuje czasu na osoby bez celu. Im większe jest powołanie kogoś, tym bardziej intensywna jest wojna, którą stacza. I to wyjaśnia, dlaczego wielu wybranych, tych, którzy noszą specjalne namaszczenie, w tajemnicy walczy z bitwami, które wydają się nie mieć końca. Jak pożądliwość. To nie jest przypadek. Piekło rozpoznaje twój potencjał, nawet kiedy ty jeszcze go nie widzisz. Wróg zna wpływ, jaki będziesz mieć, jeśli staniesz się tym, czym Bóg zamierzał, abyś był. Dlatego rzuca na ciebie swoje najbardziej agresywne ataki, ponieważ twoje powołanie stanowi bezpośrednie zagrożenie dla jego królestwa. Pożądliwość to jeden z najbardziej ukierunkowanych ataków przeciwko wybranym. Ponieważ jeśli szatan uda się złapać cię w więzy seksualne, wie, że będzie mógł uciszyć twój głos, skażyć twoje wpływy, odebrać ci autorytet i spowolnić twój postęp. Dlatego ta walka nie jest tylko cielesna, jest głęboko duchowa. Każda nieczysta myśl, każde zakazane pragnienie, każda fantazja, która stara się zamglić twój umysł, jest częścią większej strategii, mającej na celu odciągnięcie cię od twojego celu. Pożądliwość jest jak pajęczyna. Na początku wydaje się lekka, prawie nieszkodliwa, ale kiedy cię złapie, może cię całkowicie unieruchomić. Dlaczego myślisz, że tylu mężczyzn i kobiet bożych upadło przez ten grzech?
Ponieważ wróg wie, że grzech seksualny zmazuje czystość serca, osłabia charakter i niszczy świadectwa, które Bóg budował przez lata. Ale oto coś potężnego, co musisz wiedzieć. Jeśli wróg atakuje cię z intensywnością, jeśli czujesz się ciągle kuszony, duchowo wyczerpany, bombardowany obrazami, myślami i pragnieniami, które wiesz, że nie pochodzą od Boga, to dlatego, że jest w tobie coś wielkiego, co piekło chce zniszczyć. To nie jest oznaka słabości, to oznaka wielkości. Tylko atakują tych, którzy mają wartość. I jeśli dziś jesteś w środku tej walki, nie obwiniaj się, ale też nie ignoruj pola bitwy. Wstań, walcz. List do Rzymian 8:37 mówi: lecz w tym wszystkim odnosimy pełne zwycięstwo przez tego, który nas umiłował. Twoje powołanie nie zostaje odwołane przez upadek, ale nie zostanie również zrealizowane, jeśli zdecydujesz się żyć wygodnie w grzechu. Za każdym razem, gdy wybierasz honorowanie Boga w tajemnicy, posuwasz się do przodu w kierunku swojego przeznaczenia. Dziś jest dobry dzień, aby podjąć decyzję. Koniec z łańcuchami, koniec z wstydem, koniec z ukrywaniem się. Dziś możesz rozpocząć swoją drogę do wolności. Nie dzięki własnej sile, ale dzięki Duchowi Bożemu, który w tobie mieszka. Powstań, wojowniku. Jesteś wybrany. A wybrani, choć upadają, powstają z podwójną siłą. Posiadanie darów, posługi, powołań proroczych lub liderstwa nie chroni nikogo przed pokusą. Pożądliwość. Cicha, ale niszcząca walka wybranych. Pożądliwość jest jedną z najciszej toczonych, ale najbardziej destrukcyjnych walk, które wielu wybranych stacza w tajemnicy. Nie chodzi tylko o fizyczne pragnienie. To wojna duchowa, przebrana za emocjonalną potrzebę. Ciata. Dlatego, jeśli jesteś wybranym, który walczy w tajemnicy z pożądliwością, zapraszam cię, by spojrzeć do wnętrza. Zadaj sobie pytania. Jakie rany wciąż noszę? Jakie wydarzenia ukształtowały moją tożsamość? Gdzie wróg zasiał kłamstwa o mnie? Kiedy pozwolisz Duchowi Świętemu wejść w te wspomnienia, On nie tylko uzdrawia, On odkupuje.
Zamienia twój ból w cel, twoją historię w świadectwo, twoją walkę w zwycięstwo. Czasami ukrywa się w emocjonalnych rozmowach z niewłaściwą osobą, w myślach, które wydają się nieszkodliwe, w cyfrowych więzach, które karmią fantazję. A gdy nie zostaje skonfrontowana, to pocieszenie staje się uzależnieniem. To, co zaczęło się jako chwilowa ucieczka, przekształca się w destrukcyjny cykl, który kradnie intymność z Bogiem. Wielu wybranych nie upada z powodu braku miłości do Boga, ale z powodu staran szukania pocieszenia w niewłaściwym miejscu. Jaodudlan, pamiętaj o Mojżeszu. Zanim uwolnił lud Izraela, faraon kazał zabić wszystkich chłopców. Dlaczego? Ponieważ szatan wiedział, że nadchodzi Wybawiciel. To samo stało się z Jezusem. Gdy się urodził, Herod kazał zabić wszystkie małe dzieci w Betlejem. Dlaczego? Ponieważ Zbawiciel przyszedł na świat. Wróg zawsze atakuje korzeń tych, którzy niosą potężne przeznaczenie. I ty nie jesteś wyjątkiem. Módl się, pość, zrywaj więzi, zamykaj drzwi, szukaj pomocy, jeśli to konieczne, ale nie poddawaj się. Bóg nie wybrał cię, bo byłeś doskonały, ale dlatego, że zobaczył w tobie gotowe serce. Wiedział, że upadniesz, ale wiedział również, że wrócisz silniejszy. Wróg chce, żebyś upadł i pozostał tam, ale Bóg wzywa cię, abyś wstał, oczyścił się i kontynuował drogę z większym ogniem niż kiedykolwiek.